Na scenie Chorzowskiego Centrum Kultury wystąpili aktorzy krakowskiego Teatru Ludowego w spektaklu pod tytułem Kolacja dla głupca, który został zaprezentowany w ramach trzynastej już edycji wydarzenia Chorzowski Teatr Ogrodowy.
My jesteśmy szczęśliwi, jesteśmy bardzo zadowoleni w ogóle, że, że, że nas tutaj zaprosiliście, że, że, że możemy też sprawdzić. Tym bardziej, że ten spektakl jest bardzo świeży. Zagraliśmy tam siedem razy raptem do tej pory i to, że już nam ktoś mówi, słuchajcie, przyjedźcie do nas, bo, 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 bo nam się to podoba, chcemy to pokazać, no to nam skrzydła rosną, jesteśmy bardzo szczęśliwi z tego powodu.
Zostawiam go panu, panie doktorze, proszę go doprowadzić do porządku, bo ma dzisiaj bardzo ważną kolację.
Christine!
Kolację dla głupca. Oczywiście pan nie wie, o co chodzi. Otóż każdy z uczestników zaprasza jakiegoś głupca. Ten oczywiście nie wie, dlaczego został zaproszony.
Christine!
A cała zabawa polega na tym, żeby go zmusić do mówienia, bo podobno jest bardzo zabawnie, ale mnie to nie bawi!
Christine!
Bardzo sprytnie i bardzo dobrze napisana sztuka. Ja sobie bardzo cenię takie sztuki, ponieważ nie trzeba nic zmieniać. Wystarczy nauczyć się tego tekstu na pamięć, bo on ma w sobie to wszystko, co trzeba dla, dla pewnego wydobycia poczucia humoru. To jest sztuka wesoła, śmieszna, aczkolwiek opowiadająca o bardzo wręcz dramatycznych sytuacjach. Wszystko w tego typu sztukach po prostu jest jak odbicie piłeczki. Tam pauzy nie mogą być przypadkowe, tam trzeba bardzo czujnie pilnować rytmu.
Bawcie się dobrze.
A ty dokąd się wybierasz?
Też zostałam zaproszona na kolację, miałam nie iść, ale trudno.
A na kolację z kim?